Nazywam się Beata Stachniuk-Szłapak. Razem z mężem i córką prowadzimy restaurację Imbryk Cafe and Lunch. Imbryk jest spełnieniem moich marzeń. Mimo że przez 20 lat pracowałam w branży bankowej, zawsze marzyłam o kawiarni takiej rodzinnej. Kawiarni, w której będę mogła serwować gościom wszystko co najlepsze. Ciasta domowej produkcji, najlepszą kawę. I pewnego dnia po prostu szłam, zobaczyłam, że stoi wolny lokal. Kiedy weszłam do tego lokalu, wiedziałam, że to jest to. Mimo że wcześniej był tutaj sklep obuwniczy, po prostu ja czułam, że Imbryk będzie miejscem, do którego goście będą chcieli przychodzić i tak faktycznie było. Remont lokalu trwał około 2 miesięcy. Mój mąż sam osobiście z kolegą ten lokal tutaj remontował. I mimo że jeszcze nie wiedzieliśmy, kiedy otworzymy to miejsce, my już mieliśmy gości, którzy zaglądali, kiedy będzie otwarte. I pamiętam w dniu, kiedy 22 lipca, historyczna data dla Chełma, postanowiliśmy, że dobrze, jak damy radę, to dzisiaj otworzymy i faktycznie goście już czekali na ogródku z niecierpliwością, kiedy będziemy mogli ich wpuścić do środka. Pierwszego dnia my mieliśmy bardzo dużo gości, wszystkie miejsca były zajęte od pierwszego dnia. Cały ogródek był pełen gości. A my tutaj, jeśli chodzi o ekipę, na początku mieliśmy tylko 2 osoby z doświadczeniem gastronomicznym, a pozostałe osoby to po prostu byli pasjonaci. I ta pasja została nam do dzisiaj. Staramy się gościom dawać wszystko, co najlepsze. Po prostu płynie to wszystko z naszego serca. Lokal, w której znajduje się Imbryk, ma również historię związaną z gastronomią, bowiem znajdowała się tutaj jedna z najlepszych gospód w Chełmie pod nazwą Marysieńka. Imbryk jest miejscem dla każdego. Jest miejscem dla rodzin. Mamy przygotowane specjalne menu dla dzieci, malowanki, aby zająć dzieciom czas. Jest miejscem na spotkania z przyjaciółmi. Jest miejscem dla biznesu. Bardzo często przedsiębiorcy spotykają się u nas w celach biznesowych. Imbryk jest miejscem, w którym króluje muzyka na żywo bardzo często. Mamy koncerty. Organizujemy również imprezy okolicznościowe, chrzciny, komunie, przyjęcia weselne, tak do 55 osób. A to, co nas wyróżnia, to to, że macie Państwo w cenie talerzyka naprawdę piękną dekorację w sali, jak również stołu. W Imbryku staramy się serwować dania z najwyższej jakości składników. Mięso kupujemy w hurtowni i później rano trafia to mięso do nas właśnie na Państwa stoły. Grzyby sprowadzamy wprost z Bieszczad. Stosujemy przyprawy z czystą etykietą, które nie zawierają żadnych dodatków chemicznych. Gość jest dla nas najważniejszy. W Imbryku karmimy zdrowo, bez żadnych właśnie polepszaczy, bez zwiększaczy objętości. Nasze ciasta Pieczemy tak jak w domu. Słowo czysta etykieta jest bardzo często używane w naszej kuchni, w cukierni. Przykładem są też nasze lody, które produkujemy. Produkujemy je na bazie bez żadnych sztucznych emulgatorów. Dodajemy mleko, dodajemy śmietankę, cukier, a także mączkę chleba świętojańskiego, czy też kwiat baobabu. Nasze produkty są zdrowe. Staramy się je przygotowywać tak jak w domu dla siebie. Serwujemy naszym gościom również prawdziwą włoską neapolitańską pizzę, którą przygotowujemy w piecu z certyfikatem AVPN. Do wyrobu pizzy używamy prawdziwych włoskich surowców. Od niedawna otworzyliśmy również drugi lokal. Imbryk Bistro. Serwujemy również dla Państwa prawdziwe włoskie croissanty, które sami wypiekamy specjalnie dla Państwa w nocy. Proponujemy dla Państwa również pączki według takiej prawdziwej babcinej receptury, jak również domowe drożdżówki. Zapraszamy Państwa serdecznie do naszych lokali, do Imbryk Cafe and Lunch przy Placu Łuczkowskiego 7, jak również do Imbryk Bistro przy Miejskiej Stacji Paliw. Do zobaczenia!